W tym wideo opowiem Wam, dlaczego lubię karty microSD. Sobie mam w laptopie, tak, sobie kupiłem. Mam parę tych kart, wiadomo, one są czasami z laptopów, z, z telefonów komórkowych, tak, to jest ten adapter na S D, SanDisk, bo w tym laptopie mam po prostu y, czytnik kart y, S D, a nie microSD. No i teraz, o kurczę, chwileczkę. Chcę wam pokazać tą kartę, pewnie widzieliście, bo sobie kupowaliście do, do telefonu. Ja sobie tutaj mam, nie wiem czy załapię. O, zaraz załapię. Mój nowy nabytek Xiaomi telefon. dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Zwróćcie uwagę, tu mam dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. No masakra. Do czego to technologia chodzi. I tu sobie przechowuję, nie wiem, filmy. Jak, nie wiem, gdzieś jadę, to sobie biorę taką kartę, wrzucam i mogę, czy to do telefonu komórkowego, no masakryczne, no nie trzeba dysków zewnętrznych i tak dalej. No do czego ta technologia już dochodzi, to takie coś, nie wiem, kosztuje dwieście złotych, bo to jest ten SanDisk zwykły. Natomiast jest jeszcze SanDisk taki złoty kolor zamiast tego szarego. I taka sama dwieście pięćdziesiąt sześć giga to sto złotych droższe, tam po trzysta ileś złotych są. Ale tutaj wszystko można przechować. No tak, tak lubię tą technologię kart microSD. Wszystko się robi minimalistyczne, wiecie. Mam nadzieję, że kiedyś się doczekam, że wszystko będzie, wiecie, że komputer będzie o takiej, w takiej wielkości takiej karty. No, ja nie wiem, no super. Jeszcze jakbym... Są karty oczywiście po pięćset giga, ale one jeszcze są... Znaczy w sumie nie są już takie drogie, siedemdziesiąt funtów tutaj w Anglii, trzysta pięćdziesiąt złotych. No ale powiem wam, że naprawdę, no wymiatają. Jeżeli ma się ciągnąć dyski U S B dwa i pół cala na przykład, prawda? Wiecie, w torbach, to lepiej o takich parę kart sobie pokupować i na podróż gdzieś jedziecie. I one są wodoodporne. To jest, to jest najfajniejsze. O tak, sorki tym palcem, bo nie widzę przez komórkę. Tutaj i wiecie, i to jest, właśnie to lubię tą technologię w ogóle, te microSD karty, no to to jest naprawdę, zwróćcie uwagę, jakie to jest malutkie i to ma dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Jeszcze pamiętam, kurczę, jak byłem w podstawówce i dostałem pierwszy komputer I B M, a tam był czterdzieści mega dysk. Czy tam coś takiego. No masakra, on był normalnie trzy i pół cala, prawda? Jak ten, ten, a teraz jak, zobaczcie, jaka to technologia jest, no nie wiem, no firmy już doszły do takich atomowych, to w ogóle no na atomach to wszystko są te tranzystory i tak dalej, co one przechowują to, tą pamięć. Ale mówię, no dlatego ja lubię microSD. Mam nadzieję, że dojdzie kiedyś, że prawdopodobnie dojdzie do takiego czegoś, że będzie na przykład dwa terabajty. Dwa. Wyobrażacie sobie na przykład Kurczę, dwa terabajty, jak fajnie, wszystko sobie przegracie z laptopa i tak dalej i macie ta, na takiej karcie. I tylko nosicie, a nie nosicie dysków zewnętrznych, takich, które są, upadną, zniszczą się, nawet S S D dysk upadnie się przez, upadnie przez przypadek, a ta karta upadnie, czy zamoczy się, nic nie będzie. No takie, takie moje dzisiaj, yy, dzisiaj yy, mówię, takie, no ja jestem zwolennikiem tej technologii, takiej minimalizacji tego wszystkiego. Kurczę, nie widzę, bo tak kręcę jedną ręką. Nie lubię na statywie, bo mi się nie chce rozkładać tego statywu. Oj sobie, o, włożę kartę. O, chwileczkę. Już jest włożone. No i co? I do laptopika. I teraz, o, tu widzicie cennik. O, ta karta, co ja mam, dwieście pięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. O, McCafe się odezwał. No i co? I wszystko, no i, i karta jest. Tu się pokaże gdzieś karta S D, no i sobie o tutaj przechowuję to wszystko. No super sprawa. Ja Wam polecam do przechowywania już danych, nie tylko w telefonie, ale masakryczne. Do czego dochodzi już technologia.